Jeśli twój brat zgrzeszy przeciw tobie, przebacz mu. Nie 7, ale 77 razy. To jedno ze zdań w Piśmie Świętym, które mówi o przebaczeniu. Codziennie prosimy o Pana Boga o przebaczenie. Odpuść nam nasze winy, jako i my przebaczamy naszym winowajcom. Jeśli ja przebaczę drugiemu, to Pan Bóg przecież nie będzie gorszy ode mnie. Też mi przebaczy. Miłosierdzie za miłosierdzie. Co to jest przebaczenie? Co to jest okazanie przebaczenia? Bo to jest zasadnicza różnica. Przebaczyć, a okazać na zewnątrz przebaczenie. Chrystus był bardzo zraniony. I co robił? Stanął z tym na modlitwie do Ojca i mówił: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Czyli było to przebaczenie wewnętrzne, przebaczenie, które dokonało się na modlitwie. Nie okazał im tego przebaczenia, bo oni nie poprosili. Jakby poprosili, natychmiast by to uczynił. Czyli jeśli my przebaczamy innym, którzy nas zranili i skrzywdzili, jutro znowu mogą nas skrzywdzić, to jest to coś, z kim trzeba stanąć przed Bogiem. I to niezwykła różnica. Okazać to przebaczenie, a przebaczyć, bo można zrobić wiele niepotrzebnych błędów. Zawsze tutaj przytaczam historię pewnego ojca, który starł się z synem. Syn w średniej szkole nieco go obraził. Tatę bardzo to zabolało. Zamilknął. Poszedł do drugiego pokoju, stanął z tym na modlitwie. Synowi w sercu przebaczył. Ale tego przebaczenia nie okazał, bo wina była po stronie syna i czekał, aż syn uzna tę winę. Syn po 3 dniach skruszał, przyszedł i mówi: tato, przepraszam. Ojciec natychmiast wyciągnął rękę. Przebaczył mu 72 godziny wcześniej, a przebaczenie okazał teraz, kiedy ten uznał swoją winę. Pamiętajmy, że nieraz wina jest pośrodku. Ktoś nam zaszedł za skórę, ale my też święci nie byliśmy. Przepraszam za to, co jest moją winą.
Nie za to, co jest winą drugiego, ale ktoś musi zacząć pierwszy, może to pomoże drugiej osobie też wyciągnąć do nas rękę i spotkamy się gdzieś po środku. Przebaczenie to jest proces, to nie jest coś natychmiastowego. I kiedy Chrystus umierał, znowu zwracam uwagę, że On prosił Ojca: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Jakby sam z siebie w swym człowieczeństwie nie miał tej mocy. Jakby prosił: Ojcze, Ty we mnie, w moim imieniu przebacz im. I nieraz, kiedy nam trudno jest, jak przyjmujemy ciało Pana Jezusa, to możemy mówić: Chryste, który jesteś we mnie w Komunii Świętej, przebacz im w moim imieniu, nawet jeśli dobrze wiedzą, co czynią. I wtedy nasze serce jest wolne, nie pielęgnuje uraz, nienawiści. Jest zasadnicza różnica między potępianiem człowieka a potępianiem czynu. Za czyny trzeba odpowiedzieć i to nieraz bardzo surowo. Po to mamy sądy, po to mamy wymiary sprawiedliwości. Ale z perspektywy ducha zawsze chcemy, żeby ten człowiek nawrócił się, odpokutował, wynagrodził, zwrócił do Boga. Dlatego Chrystus nie przyszedł na ziemię po to, żeby świat potępić, ale po to, żeby go zbawić. Kobieta jest raniona przez męża, ale często biega do kościoła i przebacza mu mocą Jezusa we wnętrzu. Nie okazuje tego przebaczenia, bo on ją non-stop rani, ale jej serce jest wolne. Nieraz trzeba dojrzeć do przebaczenia, trzeba wiele łaski. Nie wymagajmy od ludzi natychmiastowego przebaczenia, módlmy się o to, zachęcajmy, ale nie ma co ich do tego forsować, bo to może być pewna rana, która wymaga czasu, aby się zagoiła. Jak pies człowieka zrani w nogę, to się goi miesiące nieraz, a jak człowiek człowieka zrani w serce, to może być bardzo długi proces. Nieraz słyszymy o takim przebaczeniu, pojednaniu w rodzinie, w narodach, między narodami. To też takie wypełnienie tego przysłowia, że czas leczy rany. Czas i łaska leczą rany. Panie, uzdalniaj nas do przebaczenia. Ojcze, odpuść nam nasze winy, jak i my przebaczamy naszym winowajcom. Amen.
Niech wasze wysiłki w kierunku przebaczenia błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Któż jak Bóg?